Kochani, z tej strony Gabi Vlogs i spędźcie ze mną dzień na obozie żugajkowym. Zaczęłam od śniadanka, a od razu po śniadanku poszliśmy z grupą naszą na basen. Wewnętrzny to akurat. Poszłam do pokoju się wykąpać po basenie, po chlorze i poszliśmy jeździć na kładach. Tutaj wam dałam filmik, jak jeździłam na kładach, bo nie nagrywałam pionowo, tylko poziomo. Dlatego tak. Potem oczywiście był obiad i graliśmy wychowawcami w mafię. Bo potem poszliśmy szybko zjeść kolację, bo było movie night. I były naleśniki na kolację, czajcie. A na następny dzień była pizza, po prostu bosko. Potem jeszcze poszłam do sklepu kupić sobie chipsy i colę na właśnie na to movie night, tylko że nie nagrałam go wam, bo nie można było niestety brać telefonów, bo żeby nie rozpraszać się filmem, co nie. Tutaj czekaliśmy właśnie na ten movie night i no i poszliśmy go oglądać. Już po movie night wracaliśmy do pokoju i ja jeszcze poszłam do dziewczyn posiedzieć i z nimi pogadać. Wróciłam od dziewczyn, to zrobiłam sobie maseczkę na twarz i całą pielęgnację, bo się umyłam też, wiecie. Ja już w łóżku nie spaliśmy do pierwszej ogólnie przez chłopaków, bo bardzo hałasowali, no ale żegnam się z wami, papatki.